To jest film niezwykły z wielu powodów. Jest to rzeczywiście pierwszy film, którego wiodącym tematem jest homoseksualizm. Nie było w Polsce przed Zygfrydem takiego filmu i aż do ostatnich lat, czyli filmów takich jak Płynące wieżowce, Senność czy film, no parę innych jeszcze tytułów, Kochankowie z Marony, notabene też według Iwaszkiewicza. Przez wiele lat encyklopedie kina LGDP, pisząc o polskiej kinematografii, wymieniały tylko ten jeden tytuł i opowiada to, jak to u Iwaszkiewicza, w sposób zawoalowany, szalenie subtelny, ale jednoznaczny, że właśnie o zaczadzeniu również bardziej estetycznym niż erotycznym starego dandysa, erudyty, granego przez Gustawa Holoubka, młodym akrobatą cyrkowym, granym przez Andrzeja Hućca, no to jest clue tego filmu, a wokół tej relacji rozgrywa się wszystko inne, więc warto odkryć też film, który był zapowiedzią też bardzo popularnego na świecie nurtu, bo pamiętajmy, że mówimy o pierwszej połowie lat 80. Wtedy w Europie Środkowej i Wschodniej filmy na taki temat praktycznie w ogóle nie powstawały.